Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejny odcinek z serii Największe talenty do kariery, już szesnasty. Seria, którą najbardziej lubicie, najbardziej łapkujecie, a zachęcam też nowych widzów do subskrybowania kanału. Przebiliśmy właśnie dwieście dziesięć subów, mamy już dwieście jedenaście subskrypcji na kanale, lecimy po dwieście dwadzieścia, także zostawcie subika, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podoba materiał. A dziś kolejne dziesięć talentów do kariery, jest końcówka FIFA, dużo ludzi zaczyna grać karierę, a taki talent jak Roberto Piccoli może się komuś przydać. Ma osiemnaście lat, jest napastnikiem Atalanty Bergamo, potencjał osiemdziesiąt cztery, trzy na dwie gwiazdki, słabszej nogi i sztuczek, wartość jedyne milion euro, taką wartość ma. Pewnie trzeba będzie za niego zapłacić jakieś pięć milionów, żeby go wykupić z Atalanty, ale jest to naprawdę ciekawy talent do rozwinięcia, sześćdziesiąt cztery na start to może nie za dużo, ale przy Papu Gomezie, przy Iliciciu, przy Zapacie, przy Murielu Piccoli nie ma szans w Atalancie się rozwinąć, także do innego klubu można go wykupić. Gonzalo Plata, ekwadorski lewoskrzydłowy grający w Sportingu Lizbona, osiemnastoletni, może zagrać także na drugiej stronie skrzydła, czyli na prawym skrzydle. trzy na cztery gwiazdki, wartość pięć milionów, myślę, że za około dziesięć milionów można by go wyciągnąć właśnie ze Sportingu, a zwróćcie uwagę na to, że ma tylko osiemnaście lat i można go rozwinąć na o wiele, wiele wyższy poziom. Nail Umajrow, chyba tak się czyta tego pomocnika Spartaka Moskwa, jest to Rosjanin, pierwszy rosyjski talent we wszystkich odcinkach, o ile się nie mylę, czyli można powiedzieć największy talent z Rosji, dziewiętnastoletni środkowy pomocnik z możliwością gry na defensywnej pomocy, trzy na dwie gwiazdki, wartość dwa miliony, piłkarz grający na co dzień w Spartaku Moskwa. Też na pewno ciekawy talent do wyciągnięcia i do rozwinięcia, jeśli ktoś lubi właśnie grać rosyjskimi piłkarzami, jak już mówiłem, jest to największy talent właśnie z Rosji. Unai Vencedor. Unai Vencedor, osiemnastoletni środkowy pomocnik, szczerze mówiąc nie znam tego piłkarza, ale ma on spory potencjał, osiemdziesiąt cztery, ma osiemnaście lat, jest środkowym pomocnikiem, cztery gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, wartość dwa miliony, tyle za, trzeba zapłacić Atletikowi Bilbao właśnie za Vencedora. Athletic ma dużo talentów w środku pola, wystarczy wspomnieć, że z tego klubu odchodził między innymi Javi Martinez. Jest tam kilku ciekawych, utalentowanych piłkarzy. Nicolo Armini, on jest piłkarzem Lazio, osiemnastoletni stoper, osiemdziesiąt cztery potencjał, trzy gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek, wartość dwa miliony euro, tyle trzeba zapłacić czwartej drużynie tego sezonu Ligi Włoskiej za właśnie Nicolo Arminiego. Tam nie ma za wielu szans na grę, można go kupić do słabszego włoskiego klubu i rozwinąć na o wiele, wiele wyższy poziom. Ander Barrenechea, Barrenechea, wielki talent Realu Sociedad, siedemnastoletni lewoskrzydłowy, może grać na prawym skrzydle, na środku ataku, cztery na cztery gwiazdki, co fajne. Według mnie to jest najlepszy talent dzisiejszego odcinka, wartość pięć milionów za Barrenechea. Trzeba tyle zapłacić Realowi Sociedad, potencjał osiemdziesiąt cztery, ale przy tym dynamicznym potencjale, jaki jest w tym roku, można rozwinąć go o wiele więcej. Napiszcie też w komentarzu, jaki jest największy talent dzisiejszego odcinka według Was. No i co, łapeczka w górę i lecimy do kolejnego talentu, jakim jest Bryan Gil. Bryan Gil, kolejny lewoskrzydłowy z Hiszpanii, jest to piłkarz Sewilli, wypożyczony do Leganés. osiemnastoletni lewoskrzydłowy, wielki talent, y, hiszpańskiej piłki, trzy na trzy gwiazdki, wartość dwa miliony euro, tyle trzeba zapłacić Leganés, a w zasadzie Sewilli, czyli pewnie ta wartość będzie o wiele większa, jeśli wróci z wypożyczenia z Leganés do właśnie Sewilli.
Kolejny talent Ki-Jana Hoever. Holenderski prawy obrońca Liverpoolu, kolega Virgila van Dijka, siedemnastoletni prawy obrońca z możliwością gry na stoperze, trzy gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek, wartość jedyne milion euro, tyle trzeba zapłacić Liverpoolowi za Ki-Jana Hoevera. Ciekawy holenderski talent z ekipy The Reds. Neo Kattenberg, chyba tak się czyta tego piłkarza Kolonii, osiemnastoletni lewy obrońca z Niemiec. Jak wiemy, Niemcy nie mają zbyt wielu lewych obrońców, mówi to między innymi to, że Mistrzostwo Świata zdobywali z Benediktem Höwedesem na lewej stronie defensywy, a tutaj Kattenberg się pojawia dwie na dwie gwiazdki, co jest bardzo słabe, ale wartość tylko dwa miliony i potencjał osiemdziesiąt cztery. Tu płacimy między innymi za potencjał do symulowanej kariery. Taki Kattenberg będzie piłkarzem po prostu idealnym. Następny na naszej liście Han Noah Massengo. Chyba tak się czyta tego piłkarza. Jest to siedemnastoletni pomocnik, co ma dość bujną fryzurę, bo zasłania i pozycję, i overall na swojej karcie. Takie afro ma właśnie Masego. Jest to piłkarz Bristol City, Francuz, osiemdziesiąt cztery potencjał, trzy na trzy gwiazdki, wartość dwa miliony, może grać na defensywnej pomocy i jako środkowy pomocnik. Ciekawy talent, myślę trochę podobny do Matteo Guendouziego z Arsenalu. Napiszcie, co wy o tym myślicie. Według mnie tak, no ta fryzurka troszkę też właśnie Dawida Luiza może przypomina, czyli taki dobry transfer do Arsenalu, można powiedzieć. A w tym odcinku to już było na tyle. Jeśli wam się podobał mój, mój materiał, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Jeśli są jakieś błędy w tym materiale, to przepraszam, ale robiłem go bardzo późno w nocy, bardzo późno wróciłem. Ale chciałem, żeby ten materiał się pojawił, także zasubskrybujcie, załapkujcie. Do kolejnego materiału, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć!